Szeptem po polsku. Lampa Aladyna. Dawno, bardzo dawno temu pewna uboga wdowa miała jedynego syna imieniem Aladyn. Byli oni bardzo biedni i często nie mieli co do ust włożyć, chociaż Aladyn starał się zarabiać na życie zbieraniem bananów i innych owoców w odległych miejscach poza miastem. Jednego dnia, szukając dzikich fig w lesie, Aladyn spotkał tajemniczego cudzoziemca. Był to bogato ubrany, ciemnooki mężczyzna o starannie przystrzyżonej brodzie, a jego turban spinał wspaniały szafir. Podejdź bliżej, chłopcze, powiedział do Aladyna i zadał mu niecodzienne pytanie. Czy chcesz zarobić srebrną monetę? Srebrną monetę! Wykrzyknął z radością Aladyn. Jestem gotów uczynić wszystko za taką zapłatę. Nie mam zamiaru zażądać od ciebie zbyt wiele. Chcę tylko, abyś zszedł do tej oto podziemnej pieczary. Wejście do niej jest bowiem zbyt wąskie, abym mógł przycisnąć się sam. Jeśli uczynisz to, o co cię proszę, otrzymasz swoją zapłatę, rzekł nieznajomy. Tajemniczy cudzoziemiec pomógł Aladynowi podnieść płytę kamienną zakrywającą wejście do pieczary, gdyż była ona bardzo ciężka. Zwinny i szczupły Aladyn bez trudu opuścił się na dół. Poczuł stopą kamienne schody, po których zaczął ostrożnie schodzić, aż znalazł się w wielkiej podziemnej sali. Sala ta iskrzyła się cała różnokolorowymi ognikami, chociaż tonęła w półmroku, oświetlona jedynie migoczącym światłem starej lampy oliwnej. Kiedy oczy Aladyna przyzwyczaiły się do ciemności, ujrzał cudowny widok. Drzewa pokryte koronami szlachetnych kamieni, garnki pełne złotych monet i szkatuły wypełnione bezcennymi perłami. Dookoła leżały porozrzucane tysiące drogocennych klejnotów. Był to prawdziwy skarbiec. Nie mogąc uwierzyć własnym oczom, Aladyn stał oszołomiony, gdy nagle usłyszał z góry krzyk. Szukaj lampy! Zgaś płomień i przynieś mi lampę! Zdziwiony i zaskoczony Aladyn zaczął zastanawiać się, dlaczego tajemniczy cudzoziemiec pragnie mieć tylko starą lampę spośród tylu skarbów. Być może jest on czarodziejem. Chłopiec postanowił mieć się na baczności. Niosąc w ręku lampę, Aladyn powrócił do wyjścia z podziemi. Oddaj mi lampę, zażądał cudzoziemiec niecierpliwie. Podaj mi ją natychmiast! Zaczął krzyczeć, wyciągając rękę, aby pochwycić lampę, ale Aladyn cofnął się przezornie do tyłu.
Pozostawię cię na zawsze pod ziemią, jeżeli nie oddasz mi zaraz tej lampy, zagroził tajemniczy nieznajomy. Pozwól mi najpierw wejść na górę, poprosił chłopiec. Koniec z tobą, zasyczał cudzoziemiec, który naprawdę był czarnoksiężnikiem i zasunął ciężką kamienną płytą wejście do podziemnej pieczary. Nie zauważył, że z palca zsunął mu się przy tym pierścień, który wpadł do podziemi. Przerażony Aladyn został sam w głębokich ciemnościach, rozważając, co zrobi dalej tajemniczy nieznajomy. Wtem poczuł pod nogą pierścień, podniósł go i nie zastanawiając się, włożył pierścień na palec, przekręcając go przy tym dookoła. Nagle sala rozbłysła różowym światłem, z którego po świecie ukazał się ogromny dżin ze skrzyżowanymi na piersi rękoma. Jestem na twe rozkazy, panie, rzekł dżin. Osłupiały z wrażenia Aladyn był w stanie jedynie wyjąkać. Chcę do domu. W jednej chwili znalazł się z powrotem we własnym domu, chociaż drzwi były szczelnie zamknięte. Jak się dostałeś do środka? Zapytała matka, gdy go ujrzała w domu. Rozgorączkowany Aladyn opowiedział jej swoją przygodę. A gdzie srebrna moneta? Zapytała matka. Aladyn uderzył się dłonią w czoło, gdyż wszystkim, co przyniósł do domu, była jedynie stara lampa oliwna. Och, matko, tak mi przykro, powiedział. Została mi tylko ta lampa. No dobrze, miejmy nadzieję, że nadaje się do użytku. Jest taka brudna. I wdowa zaczęła wycierać lampę z kurzu. Nagle w chmurze dymu pojawił się inny dżin. Uwolniłeś mnie nareszcie po stuleciach oczekiwania. Byłem uwięziony w tej lampie i czekałem na uwolnienie przez kogoś, kto ją potrze. Teraz będę twoim pokornym sługą. Powiedz mi swoje życzenie, rzekł dżin i skłonił się nisko, oczekując na rozkazy chłopca. Aladyn i jego matka wpatrywali się bez słów w niewiarygodną zjawę. Wtedy dżin powtórzył z nutką zniecierpliwienia w głosie. Jestem tutaj na twoje rozkazy. Powiedz mi, czego żądasz. Spełnię wszystko, czego tylko sobie życzysz. Aladyn przełknął z trudem ślinę i powiedział: Przynieś nam, przynieś. Jego matka, która nie zdążyła przygotować wieczerzy, szybko dodała: Dobry posiłek. Od tego dnia wdowa i jej syn mieli wszystko, o czym tylko zamarzyli. Jedzenie, ubrania, wspaniały dom, gdyż sługa lampy dawał im wszystko, czegokolwiek od niego zażądali. Aladyn wyrósł na wysokiego i przystojnego mężczyznę i jego matka uważała, że już pora, żeby znalazł sobie odpowiednią żonę. Pewnego dnia, gdy wracał z bazaru, Aladyn ujrzał córkę sułtana.
Halimę, którą służba niosła w lektyce po ulicy. Udało mu się ujrzeć w przelocie jedynie jej postać, lecz to wystarczyło, aby zapragnął ją poślubić. Powiedział o tym swojej matce, która od razu odpowiedziała: Poproszę sułtana o rękę jego córki dla ciebie. Nie będzie mógł mi odmówić. Poczekaj trochę, a sam zobaczysz. I tak się właśnie stało. Szkatuła pełna wielkich diamentów sprawiła, że sułtan pozwolił matce Aladyna wejść do pałacu i przedstawić swoją prośbę. Jednakże, gdy dowiedział się o celu jej przybycia, zażądał dowodu potęgi i bogactwa jej syna. Był to pomysł doradcy sułtana, wezyra, który sam pragnął ożenić się z piękną, czarnooką Halimą. Jeśli Aladyn pragnie poślubić Halimę, rzekł sułtan, to musi przysłać mi jutro w podarku 40 niewolników. Każdy niewolnik powinien przynieść skrzynię szlachetnych kamieni. 40 zaś arabskich wojowników ma ochraniać te skarby. Matka Aladyna wróciła zasmucona do domu. Sługa zaczarowanej lampy czynił do tej pory wprawdzie różne cuda, lecz nie tak wielkie, jak zażądał sułtan. Aladyn jednak nie był wcale zakłopotany, gdy matka powtórzyła mu żądanie sułtana. Wziął lampę do ręki, potarł ją mocniej niż zwykle i powiedział dżinowi, czego potrzebuje. Sługa lampy klasnął tylko trzykrotnie w ręce. Natychmiast w magiczny sposób pojawiło się 40 niewolników niosących skrzynię z klejnotami, a towarzyszyło im 40 arabskich wojowników. Sułtan był wielce zadziwiony, gdy ujrzał następnego dnia dary Aladyna. Nigdy dotąd nie wyobrażał sobie, że może istnieć na świecie tak wielkie bogactwo. Już miał zgodzić się na małżeństwo swojej córki z Aladynem, gdy wtrącił się zazdrosny wezyr. A gdzie będą mieszkać państwo młodzi? Zapytał. Sułtan zamyślił się przez chwilę, pozwalając, aby opanowała go chciwość, i zażądał od przyszłego zięcia wybudowania wielkiego i wspaniałego pałacu dla swojej córki. Aladyn udał się prosto do domu i polecił słudze lampy zbudować pałac na pustyni obok miasta. Ostatnia przeszkoda została usunięta. Odbyły się uroczyste zaślubiny i uczta weselna, a sułtan był niewymownie szczęśliwy, że ma bogatego i potężnego zięcia. Wieść o nagłym szczęściu i bogactwie Aladyna lotem błyskawicy obiegła całe królestwo. Pewnego dnia pod oknami pałacu pojawił się osobliwy handlarz. Wymieniam stare lampy na nowe, zawołał do księżniczki stojącej na balkonie. A trzeba wiedzieć, że Aladyn nikomu nie powierzył swojej tajemnicy. Tylko jego matka wiedziała o czarodziejskiej lampie, ale ona również nie Zdradziła nikomu sekretu. Tak więc Halima o niczym nie wiedziała. Pragnąc sprawić niespodziankę Aladynowi, a także skuszona korzystną propozycją, Halima poszukała starej lampy oliwnej, którą zauważyła schowaną przez Aladyna w kącie pałacu i oddała ją handlarzowi w zamian za nową. Handlarz pochwycił lampę łapczywie i szybko zaczął ją pocierać. I teraz dżin słuchał rozkazów czarodzieja. W jednej chwili zły czarodziej zagarnął cały majątek Aladyna i rozkazał dżinowi przenieść pałac wraz z Halimą na bezludną wyspę. Aladyn i sułtan o mało nie postradali zmysłów, bo nikt nie wiedział, co się stało z księżniczką i pałacem. Aladyn jednak podejrzewał, że musi to mieć jakiś związek z czarodziejską lampą. Rozpaczając nad utratą sługi magicznej lampy, przypomniał sobie o dżinie z pierścienia, który znalazł w podziemnej pieczarze. Wkładając zaczarowany pierścień na palec, Aladyn przekręcił go dookoła. Zabierz mnie tam, gdzie czarodziej ukrył moją żonę, polecił słudze pierścienia. W jednej chwili znalazł się w swoim pałacu i spoglądając z ukrycia, zobaczył czarodzieja i usługującą mu przy stole księżniczkę. Pst, pst, dał znać o sobie Aladyn. Aladyn, to naprawdę ty, ucieszyła się Halima. Zachowuj się cicho, tak aby cię nie usłyszał. Weź ten proszek i wsyp czarodziejowi do herbaty, zaufaj mi, polecił Halimie. Nasenny proszek szybko zadziałał i zły czarodziej zapadł w głęboki sen. Aladyn szukał tymczasem czarodziejskiej lampy w całym pałacu, ale nigdzie nie mógł jej znaleźć. Musiała jednak gdzieś tutaj być schowana, gdyż w jak inny sposób mógł czarodziej przenieść pałac na bezludną wyspę. Dopiero gdy Aladyn spojrzał na swego śpiącego wroga, przyszło mu na myśl zajrzeć pod poduszkę. Nareszcie ją znalazłem, westchnął z ulgą, pocierając w pośpiechu magiczną lampę. Witaj z powrotem, panie, wykrzyknął sługa lampy. Dlaczego tak długo pozostawiłeś mnie w cudzej służbie? Witaj, odpowiedział Aladyn. Rad jestem widzieć cię znowu. Naprawdę brakowało mi ciebie. Dobrze mieć cię znowu po swojej stronie. Do twoich usług, uśmiechnął się dżin. Najpierw zwiąż łańcuchami tego niegodziwego czarodzieja i zabierz go daleko, tam gdzie nikt go nigdy nie odnajdzie, polecił Aladyn. Sługa lampy uśmiechnął się z zadowoleniem, skłonił głowę i czarodziej zniknął bez śladu. Halima chwyciła ze strachu Aladyna za rękę. Co się tutaj dzieje? Kim jest ten dżin? Zapytała.
Nie bój się niczego, wszystko jest w porządku, zapewnił ją Aladyn i opowiedział żonie o tym, jak spotkał tajemniczego cudzoziemca i znalazł czarodziejską lampę, która umożliwiła mu poślubienie sułtańskiej córki. Teraz wszystko wróciło na swoje miejsce i szczęśliwa para chwyciła się czule w objęcia. Czy możemy powrócić do naszego królestwa? Zapytała nieśmiało księżniczka, myśląc o swoim opuszczonym ojcu. Aladyn spojrzał na nią z uśmiechem. Ta sama magia, która przyniosła cię tutaj, odniesie cię z powrotem, ale tym razem ze mną i to już na zawsze. Tymczasem sułtan aż się rozchorował z niepokoju. Najpierw zniknęła córka wraz z pałacem, a następnie zniknął bez śladu zięć. Nikt nie wiedział, gdzie się podziewają. Nie wiedzieli tego nawet uczeni mężowie, których w pośpiechu wezwano do pałacu sułtana, aby wyjaśnili, co się stało. Tylko zazdrosny wezyr powtarzał bez przerwy. Ostrzegałem cię, sułtanie, że szczęście Aladyna nie może trwać wiecznie. Wszyscy stracili już wszelką nadzieję na to, że ujrzą jeszcze kiedyś zaginioną parę, gdy w odległej krainie Aladyn potarł czarodziejską lampę i rozkazał jej słudze. Zanieś moją żonę, mnie i nasz pałac z powrotem do królestwa sułtana, tak szybko, jak tylko potrafisz. Tak szybko jak błyskawica, panie, odpowiedział dżin. Na pstryknięcie jego palca pałac uniósł się w powietrze i pomknął nad królestwem sułtana, ponad głowami zdumianych poddanych. Następnie delikatnie zniżył się ku ziemi i wylądował na swoim starym miejscu. Aladyn i Halima pośpieszyli w objęcia sułtana. Do dzisiejszego dnia można podziwiać w tym odległym kraju pozostałości starożytnego pałacu, który tamtejsi mieszkańcy nazywają Pałacem Przybyłym z Niebios.